Materiał jest fragmentem książki Osądzenie przestępstw okresu drugiej wojny światowej przez Specjalny Sąd Karny w Katowicach w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. Autor Adam Dziurok. Opracowanie Histmag kropka org we współpracy z wydawnictwem I P N. Czyta Mateusz Balcerkiewicz. Zapraszamy do zakupu książki. Link znajdą Państwo w opisie materiału. Oskarżeni przed Specjalnym Sądem Karnym w Katowicach. Portret grupy. Typy przestępców. W końcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku prokuratorzy N T N Jerzy Sawicki i Tadeusz Cyprian pisali, że sala rozpraw Sądu Specjalnego odsłania niejedną sprężynę psychiczną. Wydobywa na wierzch ukryte głęboko motywy społeczne działania. Ci wybitni prawnicy podjęli próbę sięgnięcia w psychologię kolaboracjonisty zdrajcy i wyodrębnili sześć kategorii tego typu przestępców. jeden. Przestępca cynik. dwa. Przestępca człowiek wygodny. trzy. Przestępca romantyk. Uważa się za człowieka zasad i Wallenroda. cztery. Przestępca niewolnik. Rekrutuje się przeważnie z byłej biurokracji, która pozostała w aparacie administracyjnym okupanta oraz funkcjonariuszy fabrycznych. W swej pracy gorliwiec i służbista. pięć. Kolaboracjonista idealista. Uważa on, że klęska faszyzmu może doprowadzić do wielkich reform społecznych, do pozbawienia go przywilejów. sześć. Przestępca z przypadku. Jerzy Sawicki dowodził, że postępowania przed sądami specjalnymi otworzyły też dla psychologa i socjologa przestępczości wyjątkowo ciekawe i nowe horyzonty. Po analizie materiału aktowego można zaryzykować próbę nieco innej typologii przestępców sądzonych przez sąd specjalny. Jeżeli punktem odniesienia uczynimy formę zaangażowania się w czyn przestępczy, to możemy wyróżnić trzy kategorie przestępców: organizacyjnego, indywidualnego i subsydiarnego. Pierwsza kategoria, przestępcy organizacyjnego, obejmuje osoby, które dokonywały zbrodni w ramach i z nakazu organizacji, do której należały, czyli S A, S S, N S D A P, lub nie przejawiały w niej żadnej aktywności, ale były uznane za winne samej przynależności do organizacji zbrodniczej. Druga kategoria to przestępca indywidualny, który dokonywał przestępstw na własny rachunek, z własnej inicjatywy, dla własnej korzyści lub z zemsty czy chęci odwetu. Trzecia kategoria to przestępca subsydiarny, zatrudniony na stanowisku kierowniczym w administracji lub zakładzie pracy, dokonujący przestępstw z nakazu zwierzchniej władzy niemieckiej lub z własnej inicjatywy, wykorzystujący stosunek zależności między podwładnymi, najczęściej jako przełożony robotników w zakładzie pracy, na przykład sztygar w kopalni.
Z uzasadnień wyroków Katowickiego Specjalnego Sądu Karnego wyłania się portret podsądnych oskarżonych z dekretu sierpniowego. Sędziowie kreślili bowiem czasem psychologiczny profil przestępców i odnosili się do ich motywów działania. Na tej podstawie można wskazać nieco inną typologię podsądnych S S K K T, obejmującą cztery główne typy przestępców: hitlerowca, renegata, koniunkturalisty i zbłąkanej owcy. Typ hitlerowca. Do tej kategorii sąd zaliczał oskarżonych zupełnie oddanych władzy niemieckiej, którzy działali z przekonania w duchu hitlerowskim. Jednego z nich sąd określił jako typ gorliwego hitlerowca, niemieckiego kolonisty, który mimo że od pokoleń mieszka na polskiej ziemi, z ziemią tą nigdy się nie zrósł, prowadząc zawsze wrogą i antypolską robotę. O innym pisał, że reprezentuje typ zagorzałego hitlerowca, który jeszcze przed wojną brał żywy udział w organizacji niemieckiej, dlatego wkroczenie Niemców na teren Śląska było urzeczywistnieniem jego pragnień i marzeń. Oskarżony ten, jako typowy rasista, był przekonany o wyższości rasy niemieckiej i wyjaśniał, że służył Hitlerowi jako S A-man dla idei. O innym oskarżonym sąd odnotowywał, że hołdował zasadom organizacji S A w uwielbieniu dla Hitlera. Jednemu ze świadków na procesie miał powiedzieć, że nie potrzebuje chodzić do kościoła, bo Bogiem dla niego jest Hitler. Postawy tego typu, choć nie należały do rzadkości, nie dominowały wśród przestępców okresu wojny. Znacznie częściej spotykamy za to wśród nich typ renegata narodowego. Renegat narodowy. Sędziowie katowickiego S S K podnosili kwestię motywacji działań sprawców, piętnując szczególnie tych, którzy w trudnym okresie próby charakterów, czyli w czasie wojny, dokonali zmiany swojej postawy narodowej na proniemiecką. Prasa pisała, że sąd specjalny szczególną uwagę poświęcił tym Niemcom, którzy wywodząc się z narodowości polskiej, przyjęli w czasie okupacji obywatelstwo niemieckie i z gorliwością, którą wykazują wszyscy renegaci, wysługiwali się najeźdźcy, gnębiąc i prześladując niedawnych swych braci. O oskarżonym, który służył w polskim wojsku i należał do Związku Rezerwistów, sąd napisał, że musiał zdawać sobie sprawę, że wstępując do organizacji S A staje się renegatem i zdrajcą narodu polskiego. Sąd ostro skrytykował postawę byłego reprezentanta Polski na Igrzyskach Olimpijskich w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, który dzięki roli szpicla i donosiciela został majstrem. Zdaniem sądu reprezentował on typ człowieka, który rozplenił się w warunkach zgniłego hitlerowskiego reżimu, w którym denuncjacje, szpiegowanie i terroryzowanie były jednymi z zasad prawidłowego funkcjonowania państwa.
Sąd z przykrością stwierdził, że taki ujemny i moralnie całkiem wyprany typ mógł reprezentować Polskę na olimpiadzie, co nakładało na niego obowiązek, aby w stosunku do narodu polskiego być w porządku i dbać o jego cześć i honor. Innym razem sąd wskazywał na lichy charakter oskarżonego, który mienił się być Polakiem, a okazał się typowym przykładem zdrajcy narodu, skoro za mówienie po polsku bił Polaków po twarzy i skoro wstąpił do N S D A P, a więc do organizacji, której jednym z głównych zadań programowych było wytępienie narodu polskiego. Skazany na karę śmierci mieszkaniec Chorzowa został zaliczony przez sąd do kategorii renegatów, którzy już na początku okupacji niemieckiej zmierzali do zniszczenia tych ludzi, których uważali za niebezpiecznych dla władz niemieckich, a którzy wyróżniali się wśród śląskiego społeczeństwa zdecydowanie polskim patriotyzmem. Do kategorii tej sąd zaliczył między innymi właściciela kuźni z Chorzowa, który nieludzko zachowywał się wobec zatrudnionych u niego robotników polskich. Sąd uznał, że dopuścił się on zdrady narodu polskiego, gdyż przed wojną uważał się za Polaka i odbył służbę wojskową w Wojsku Polskim. Ale po wybuchu wojny przeszedł natychmiast na stronę wroga, otrzymał drugą grupę D V L, został blockleiterem N S D A P, a wobec Polaków okazał się gorliwym wykonawcą zamierzeń i zleceń okupacyjnej władzy niemieckiej przez nadmierne wykorzystanie siły roboczej robotników polskich. Inny skazany, według świadków, uchodził przed wojną za dobrego Polaka, a nawet polskiego działacza, jednak z chwilą wkroczenia wojsk niemieckich stał się z miejsca gorliwym hitlerowcem. Za niemieckiego sługusa prasa uznała Jana Tykę, przedstawiając go jako Polaka renegata, który sprzedał się Niemcom za parę marek miesięcznej gaży i został motorniczym tramwajów. Wyrzekł się polskości zupełnie i podlizywał się Niemcom na każdym kroku. Nie miał granic w wysługiwaniu się szkopom. Zdradził Polskę i przeszedł na służbę do wroga. Uważał, że to mu się lepiej opłaci i że Polska już nigdy nie wróci. Podobnie sąd charakteryzował majstra fabryki w Bielsku, który przed wojną czuł się Polakiem, ale po wkroczeniu wojsk niemieckich okazał się zdecydowanym zwolennikiem niemieckim. Przyznanie jednemu z oskarżonych, skazanemu ostatecznie na karę śmierci czwartej grupy D V L, nie oznaczało, zdaniem sądu, że nie można go było uważać za hitlerowskiego zbira. Co więcej, oskarżony w czasie przewodu sądowego mimo włożonego wysiłku nie zdołał dowieść, że można go uważać za Polaka. Sąd wręcz kategorycznie odrzucił możliwość, by podobne typy do oskarżonego miały prawo uważać się za Polaków. Uznał, że należy go traktować jako zdrajcę, który reprezentuje typ człowieka bez zasad, bez skrupułów moralnych, człowieka chorującego, jak Anglicy mówią, na insanity moral. Dalej sąd uzasadniał, że w okresie okupacji typy te stały się częstsze i dlatego jest dla nich tylko jedna kara – kara śmierci.
Również posiadacz trzeciej grupy D V L z Łagiewnik, członek Freikorpsu, a potem S S, okazał się zdaniem sądu typem zdrajcy renegata, który nie zasłużył na żadne względy. Został skazany na karę śmierci, a sąd podkreślił, że oskarżony tuż przed wybuchem wojny i w jej pierwszych dniach, a więc w chwili, gdy wynik wojny był dla każdego zagadką, nie zawahał się usługiwać największemu wrogowi Polski. O członku S A ze Śląska Opolskiego S S K K T pisał, że przez długą przynależność do tej organizacji wchłonął w siebie kierunek proniemiecki, a przez zmianę nazwiska na niemieckie zaparł się swojej polskiej narodowości. Sąd specjalny najpierw skazał jednego z oskarżonych na karę śmierci, po czym złagodził swoje stanowisko i wniósł o ułaskawienie. Ministerstwo Sprawiedliwości nie podzieliło jednak tej opinii, przypominając, że oskarżony Józef Straszydło już przed wojną był uważany za renegata i nazywając go jednostką do gruntu spodloną przez hitleryzm. Przed sądem stanął też mieszkaniec powiatu bielskiego, skazany ostatecznie na osiem lat więzienia za przynależność do S A i składanie donosów. Mimo tego, że wstąpił później do P P R i zatrudnił się w U B, sąd uznał, że reprezentuje on typ renegata narodowego, którego należy odizolować od społeczeństwa polskiego i nie dopuścić do tego, ażeby takie typy mogły dalej się rozwijać i swą działalność uprawiać w warunkach życia polskiego. O tej grupie ludności Górnego Śląska wspomniano także w referacie politycznym zatytułowanym Nasz stosunek do Ślązaków, opracowanym w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w Departamencie Więziennictwa i Obozów Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Pisano, że są to wprawdzie osoby pochodzenia miejscowego, lecz już tak głęboko zaprzedali duszę i ciało germańskiemu molochowi, iż nawet nie wzdragali się ścigać swoich współbraci i prześladować ich za to, że pozostali wierni mowie ojców, że pozostali Polakami. Skonstatowano też, że są to zwyczajni zdrajcy, nikczemnicy, z którymi porachuje się specjalny sąd karny. Koniunkturalista. Jako kolejną kategorię podsądnych można wskazać koniunkturalistów, osoby wykorzystujące okres wojny do uzyskania konkretnych korzyści osobistych. W raportach delegatury rządu R P takich ludzi nazywano koniunkturenschweine. Sąd wskazywał więc na przykład, że oskarżony nie był zagorzałym zbrodniarzem faszystowsko-hitlerowskim, lecz raczej typem koniunkturalisty, człowiekiem bez charakteru, który zbrodni dopuścił się z chęci zysku, wykorzystując sprzyjającą mu koniunkturę. Innym razem charakteryzowano oskarżonego jako typ koniunkturowicza, który umie zastosować się do sytuacji i który z pobudek materialnych zapisał się do S A, a po kapitulacji Niemiec wstąpił do armii generała Andersa. Podobnie o członku S A z Mikołowa pisał S S K K T w uzasadnieniu jednego z wyroków, że reprezentuje typ koniunkturzysty, który zmienia przekonanie i narodowość w miarę, jakie kierunki są u władzy. Za czasów polskich uchodził za Polaka, za czasów niemieckich wysługiwał się Niemcom.
Skoro rozwaliła się potęga hitlerowska, już po ukończeniu działań wojennych wstąpił on do armii Andersa, nie jednak z żadnych pobudek ideowych, ale po to, by móc jak najwcześniej i jak najwygodniej wrócić do kraju. W kraju już oglądałby się za nową koniunkturą, ale niestety aresztowanie zapobiegło jego decyzji. W tej kategorii mieścił się też typ człowieka służalczego, który dla własnej kariery życiowej i poprawy swojego losu wyparł się przynależności do narodu polskiego i zaczął świadczyć usługi okupantowi. Inny z kolei reprezentował, zdaniem sądu, typ człowieka umysłowo mało rozgarniętego, ulegającego łatwo modnym hasłom i tendencjom, który swe przekonania i swoją narodowość przystosowuje do bieżących kierunków. Postawę oportunistyczną sąd przypisał jeszcze kilku innym oskarżonym, twierdząc, że dbali tylko o siebie, swój majątek i spokojny żywot, albo byli gotowi dla pieniędzy i interesu sprzedać swą duszę człowieka. Sędzia Rudolf Kawczak pozwolił sobie zresztą na bardziej ogólną konstatację, wskazując, że Ślązacy opierają swój stosunek do każdej władzy raczej na przesłankach natury materialnej niż emocjonalnej, zaś wrodzone poczucie legalizmu i porządku prawnego ułatwiało im w dużym stopniu przystosowanie się do wymagań ustroju hitlerowskiego. Strategie dostosowawcze dobrze opanował inny oskarżony, o którym sąd napisał, że był istotą jakby dwuosobową. Z jednej strony wobec kolegów i znajomych przedstawiał się i uchodził za Polaka, z drugiej zaś strony na wszelki wypadek zabezpieczył się przed władzami niemieckimi, wpisując się formalnie do S A. Przed sądem stanął także milicjant z Lipin, który został oskarżony o to, że jako członek Freikorpsu działał na szkodę osób poszukiwanych i prześladowanych przez władze okupacyjne, biorąc udział w ich aresztowaniach. Nie przeszkodziło mu to we wstąpieniu w szeregi M O, gdyż przedstawił dowody swojej rzekomej aktywności antyniemieckiej. Sąd wskazał, że oskarżony reprezentował typ ludzi, którzy dzięki łatwemu przystosowaniu się do każdej koniunktury pragną wyciągnąć dla siebie osobiste korzyści. W artykule prasowym o chwytliwym tytule Najpierw hitlerowiec, potem milicjant podkreślono, że to koniunktura skłoniła go do współpracy z Niemcami, a dziś podyktowała mu konieczność wstąpienia do P P R i milicji obywatelskiej. Postawy oskarżonych w okresie wojny ulegały zmianom. Tak było w przypadku wójta Hermanic, który zdaniem sądu w pierwszym okresie okupacji zajął typowo oportunistyczne stanowisko, by nawet za cenę zdrady narodowej uratować swój majątek. Z kolei po klęskach niemieckich na froncie wschodnim pojawiła się u oskarżonego refleksja, w efekcie której zaczął działać przeciwko Niemcom, a nawet z narażeniem życia współpracował z partyzantką.
Zbłąkana owca. Ostatnią kategorią przestępców sądzonych przez katowicki specjalny sąd karny stanowią osoby, które popełniły przestępstwa bez mocnej podbudowy ideologicznej czy narodowej, raczej z powodu pewnego zagubienia życiowego czy słabości charakterologicznej. Ludzie ci byli swoistymi przestępcami z przypadku. Sąd wielokrotnie wskazywał na atmosferę, której w pierwszej chwili powodzeń Hitlera ulegli słabo wyrobieni społecznie i narodowo Ślązacy. Przykładem tego typu przestępcy może być na przykład jeden z oskarżonych, o którym sąd napisał, że reprezentował typ zahukanego, ciemnego wieśniaka, podatnego na naciski władz niemieckich, co przy niskim poziomie umysłowym nie pozwalało dobrze rozpoznać przestępczego charakteru organizacji S A. Inny S A-man, murarz, który nie posiadał podstawowych wiadomości z zakresu historii i nie znał tabliczki mnożenia, sprawił na sądzie wrażenie człowieka słabo zorientowanego w całości zagadnień polityki hitlerowskiej. Dlatego sąd uznał, że popełnił przestępstwo pod wpływem usprawiedliwionej bezprawności świadomości czynu. O innym członku S A sąd pisał, że był analfabetą społecznym, człowiekiem ciemnym, zahukanym, o niskim poziomie umysłowym, co spowodowało, że uległ naciskowi i wstąpił w szeregi oddziałów szturmowych. Sąd na sesji w Nowej Wsi miał sądzić pięćdziesięciosiedmioletnią Niemkę Marię Pollock, o której prasa pisała, że tej starej kobiecie propaganda hitlerowska mocno uderzyła do głowy. Męża swego Augustyna, powstańca górnośląskiego, Pollock kilkakrotnie oskarżała przed policją niemiecką. Z kolei mieszkanka Będzina, kierując się zemstą, wydała swoją znajomą policji niemieckiej, która w efekcie trafiła na cztery lata do K L Auschwitz. Oskarżona próbowała wymusić od niej pieniądze, bo poszkodowana wzbogaciła się dzięki interesom handlowym prowadzonym z jej mężem. Oskarżona po stracie męża zabitego przez Niemców za podrabianie palcówek znalazła się w sytuacji bez wyjścia, ale, zdaniem sądu, konfidentką niemiecką jednak nie była. O konfidencie, który zadenuncjował na gestapo dziesięciu mieszkańców Grodźca, napisano, że działał raczej z głupoty, bo chciał przypodobać się Niemcom. Pozostaje pytanie, czy taki osąd oparto na tym, że za swoje usługi, jak się okazało, nie pobrał żadnej nagrody. Za pewną słabość charakterologiczną, sprzyjającą zachowaniom określanym jako pójście na rękę władzy okupacyjnej, były uznawane za powszechne na Górnym Śląsku pruski dryl i posłuszeństwo wobec władz. Obrońca jednego z oskarżonych, który został skazany na cztery lata za bicie robotników, przekonywał, że reprezentuje on typ Ślązaka legalisty, który starał się wykonywać zarządzenia władz z jednej strony, aby uniknąć odpowiedzialności osobistej, a z drugiej z pewnego rodzaju wpojonego przeświadczenia, że należy słuchać przełożonej władzy.
Materiał był fragmentem książki Osądzenie przestępstw okresu drugiej wojny światowej przez specjalny sąd karny w Katowicach w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć. Autor Adam Dziurok. Opracowanie Histmag kropka org we współpracy z wydawnictwem I P N. Czytał Mateusz Balcerkiewicz. Zapraszamy do zakupu książki. Link znajdą Państwo w opisie materiału.